Sercem Wąbrzeźna był i jest rynek. Od wieków jest to miejsce spotkań mieszkańców oraz centrum życia handlowego i społecznego. Pierwsze centrum naszego miasta wytyczone zostało już na początku czternastego wieku. Już w średniowieczu odbywały się tu kwartalne jarmarki, które przyciągały handlujących oraz tłumy kupujących. To tu stanął pierwszy ratusz, w którym siedzibę miały władze miasta. To tutaj witano znamienitych gości oraz organizowano uroczystości religijne i obywatelskie. Rynek był świadkiem wielu wydarzeń. Zaglądali tu między innymi król Władysław Jagiełło, dostojnicy kościoła, znani pisarze i działacze polityczni. To tutaj mieszkańcy wraz z generałem Józefem Hallerem sto lat temu świętowali powrót Wąbrzeźna do macierzy. Nawiązując do historii, znajdziemy tu symbole pamięci, pomnik żołnierza polskiego oraz tablicę siedemset pięćdziesięciolecia miasta. W centrum naszego miasta królują dwie jaszczurki, będące symbolem założonego w Wąbrzeźnie w tysiąc trzysta dziewięćdziesiątym siódmym roku Towarzystwa Jaszczurczego, prężnie funkcjonującego Stowarzyszenia Rycerstwa Ziemi Chełmińskiej. Plac Jana Pawła drugiego, bo taką nazwę nosi wąbrzeski rynek, został pięknie odrestaurowany. Jego rewitalizacja zakończyła się w dwa tysiące jedenastym roku. Klimat tego miejsca tworzą urokliwe secesyjne kamienice. Latem zatopiony w kwiatach, zimą ozdobiony iluminacjami świetlnymi, nieustannie przyciąga mieszkańców i turystów. Ta architektoniczna wizytówka naszego miasta jest miejscem wypoczynku oraz organizacji różnego rodzaju uroczystości patriotycznych i wydarzeń kulturalnych. Regularnie organizowane są tu wystawy, warsztaty, jarmarki świąteczne, koncerty, a w wakacje letnie kino plenerowe.
To niezwykłe miejsce nie mogło zostać pominięte na naszym kulinarnym szlaku, chociaż wąbrzeski rynek już niejednokrotnie wypełniały budzące apetyt zapachy znanych polskich potraw. Dziś wąbrzeską odsłonę znanej również w innych regionach naszego kraju zupy przedstawi nam pani Iwona, której nie trzeba nikomu przedstawiać. Pani Iwona jest radną Rady Miasta Wąbrzeźno i zechciała dziś podzielić się z nami swoim przepisem na zupę parzuchę.
Witam Pani Emiliano, witam Państwa bardzo serdecznie. Dzień dobry. Rzeczywiście wąbrzeska odsłona parzuchy, w niektórych rejonach nazwa też parzy broda.
Słyszałam.
Dziś zupa ze słodkiej kapusty, natomiast z kiszonej kapusty u nas się nazywa kapuśniak, dlatego to jest parzucha, a wąbrzeska odsłona dlatego, że z przepisu mojej babci na koniec dodajemy podsmażony boczek, tak zwane skwareczki, ale to już na sam koniec gotowania zupy.
Parzy broda, czyli będzie paliła?
Być może nie siekana ta kapusta tak drobno, że gdzieś tam spadało pewnie na brodę parzy broda. Myślę, że stąd ta nazwa, ale u nas generalnie nazywa się parzuchą.
Od czego zaczynamy?
Więc tak, no zaczynamy na pewno od ugotowania wywaru. Przygotowane mamy żeberka, już pokrojone, boczek tutaj poczeka na sam koniec, warzywa siekamy, kapustę później. Zaczynamy od ugotowania wywaru mięsnego. Przyprawy takie jak ziele angielskie, listek laurowy, sól oczywiście do smaku, a na koniec tajemnicza przyprawa, o której powiem później. Dodajemy ziele angielskie, kilka kuleczek. Żeby wywar był aromatyczny, dodajemy również listek laurowy. Zwykle trzy cztery listki do wywaru mięsnego. trzy cztery. Dobra, solimy dopiero później, przykrywamy. No i czekamy, aż woda się nam zagotuje. Z warzyw dodajemy marchewkę i pietruszkę.
Jeśli chodzi o parzuchę, to jest tak, że to była zupa, która gościła po prostu na stole w rodzinnym domu. Na początku tę zupę gotowała babcia i to właśnie babcia dodawała ten podsmażany boczek na koniec.
Mhm.
Później oczywiście gotowała mama. Teraz, teraz gotuję ja, natomiast córka y, preferuje już troszeczkę lżejszą kuchnię, bo te nasze wąbrzeskie smaki, i nie tylko wąbrzeskie, to niestety jest kuchnia taka ciężka, tłusta.
A teraz gotuje pani.
Jak dzieci są mniejsze, to można przemycić warzywa, gotować je w całości i później rozgnieść widelcem, bo tak pra- praktykowałam swego czasu. Jak robiłam zupki, że nie dodawałam właśnie takich warzyw w całości, tylko je kroiłam, wyławiałam, później rozgniatałam, jak one były mięciutkie widelcem i wtedy już nie można było wyło- wyłowić z zupy i córka zjadała po prostu wszystko.
Mhm.
Dorzucam warzywa wobec tego, zanim jeszcze... Ostrożnie, pani Emiliano. Pietruszka ląduje w garnku razem z marchewką. Następna w kolejności będzie kapusta. Na tę porcję i na taką ilość tutaj litrów wody pół kilograma żeberek.
Pół kilograma.
Surowe żeberka, tak. Do tego zwykle dodaję dwie marchewki, jedną pietruszkę w korzeniu. Przyprawy, liść laurowy, ziele angielskie i ta nasza słynna tajemnicza przyprawa, którą dodamy na końcu i również Państwu o tym powiemy. Główka kapusty, ale niestety tej kapusty całej nie wykorzystujemy, czyli możemy założyć, że
No, będziemy potrzebować z pół główki.
połowa główki kapusty świeżej, ze czterdzieści deko, myślę trzydzieści czterdzieści deko ziemniaków, koperek na koniec do smaku
I boczek.
i boczek, trzydzieści czterdzieści deko tego boczku wędzonego. Dorodna kapusta, o, te pierwsze liście możemy sobie podarować. Sprawdzimy właśnie, jak się ma woda. O tak, już, już wrze.
Czyli dodajemy mięso.
Tak, czyli my do tego wrzątku dodajemy nasze wcześniej poporcjowane żeberka. Dobrze. Tu nam się będzie już tworzył wywar. Za chwileczkę dosolimy, jak to zacznie wrzeć.
Zmniejsz.
A w międzyczasie próbuję dobrać się do kapusty. Na ogół nigdy całej główki kapusty nie wykorzystuję do zupy, ponieważ są one duże, ale żeby... O matko!
To nie taka prosta sprawa, pokrojenie kapusty.
Ale jak się wyćwiczy mięśnie za to.
Tak jest. Ale świetnie pani sobie radzi.
Żeby wykorzystać tę główkę kapusty już tak do końca, to z reszty, która zostaje, robię tak zwaną kapustę na krótko, czyli szatkuję, podgotowuję tę kapustkę, boczek dodaję do tego, zasmażka z mąki i jest wykorzystana kapusta cała. Jeszcze chwila, zacznie wrzeć, wówczas dosolimy. No i potrzebujemy dobrej półtorej godziny, żeby mięso było miękkie.
Aha, czyli półtorej godziny gotujemy, zanim dodamy kapustę.
Tak, tak, tak. Do mięciutkiego mięsa dodajemy kapustę. Za chwilę dodamy kapustę, ale w międzyczasie myślę, że możemy sobie już przygotować boczek. Niech on sobie tu skwierczy. Przekładamy boczek sobie na patelnię. No i musimy podsmażyć tak, żeby nam troszeczkę tłuszczyku, o już zaczyna nam skwierczeć, żeby troszeczkę tłuszczyku nam puścił. Do naszego wywaru mięsnego dodaję, drodzy Państwo, kapustę wcześniej poszatkowaną. Przechodzimy teraz do do ziemniaków.
Ziemniaków.
Ziemniaki też tradycyjnie w kosteczkę. Tu można od czasu do czasu przemieszać.
Jasne.
Obiad jest szybki, wbrew pozorom. Kiedy już mięso jest gotowe i miękkie, to same składniki kapusta i ziemniaki też się gotują szybko.
Mhm.
To co, właściwie powoli zbliżamy się do końca naszego dzisiejszego spotkania i gotowania. Przechodzę do naszej <laughs> sekretnej przyprawy. Pani Emiliano, tą przyprawą jest kminek, drodzy Państwo. Kminek dodajemy do wszelkiego rodzaju dań z kapustą, czy to kiszoną, czy świeżą. Dodajemy kminek, żeby nie powodował wzdęć. Za chwilę dodamy ziemniaki, już na koniec boczek i wszystko posypiemy, wykończymy koperkiem.
Po dodaniu ziemniaków pewnie z dwadzieścia minut, tak? Póki nie będą miękkie.
To też, to też, drodzy Państwo, zależy od odmiany ziemniaka tak naprawdę. Niektóre gotują się dziesięć piętnaście minut, niektóre dłużej. Ja myślę, że poramy się pewnie piętnaście minut.
Ląduje w naszym garnku cały boczek. Możemy pokazać, jak kolorowo, jak pięknie, mięsiście. Nie uda nam się przekazać tego zapachu. Wszystko wykańczamy kopereczkiem świeżym, posiekanym. Parzucha po, po wąbrzesku gotowa, skończona. Musicie nam niestety uwierzyć na słowo, że pachnie przepysznie. Tak to wygląda, drodzy Państwo, kolorowa, pachnąca.
Na tym kończymy.
Wspólnymi siłami udało nam się ugotować parzuchę po wąbrzesku.
Z tymi wspólnymi bym dyskutowała, tylko <laughs> mieszałam boczek. Niemniej jednak Pani Iwono, bardzo serdecznie dziękuję, że wzięła Pani udział w naszym odcinku i zechciała tutaj na placu Jana Pawła drugiego, w tym niezwykłym miejscu, pokazać nam, jak przygotować wąbrzeską parzuchę.
Ja dziękuję również.
Pachnie pięknie, wygląda równie pięknie.
Smakuje równie dobrze.
Z pewnością zachęcamy Państwa do wypróbowania tego przepisu oraz do subskrybowania kanału Miejskiej Telewizji Lokalnej, odwiedzania strony Urzędu Miasta i zapraszamy do kolejnego odcinka. Do zobaczenia.
Do zobaczenia.